Czy możesz zostać ukarany za działanie, które nie wyrządziło nikomu niczego złego? Tak, możesz. Przestępstwa dzielą się na skutkowe, czyli materialne, i bezskutkowe, czyli formalne. Do popełnienia przestępstwa skutkowego, jak sama nazwa wskazuje, potrzebny jest skutek. Brak tego skutku powoduje brak przestępstwa. Przykładem przestępstwa skutkowego, czyli przestępstwa materialnego, jest kradzież. Artykuł 278 Kodeksu Karnego stanowi, że kto przywłaszcza cudzą rzecz ruchomą, podlega jakiejś tam karze. Innymi słowy, do popełnienia tego przestępstwa niezbędne jest zaistnienie skutku w postaci tej kradzieży, w postaci tego przywłaszczenia cudzej rzeczy ruchomej. Jeżeli nie byłoby przywłaszczenia cudzej rzeczy ruchomej, czyli tego skutku, no nie byłoby kradzieży. Z kolei przestępstwem bezskutkowym, czyli przestępstwem formalnym, jest przestępstwo z artykułu 162, czyli nieudzielenie pomocy osobie, która znajduje się w niebezpieczeństwie utraty życia. Jeżeli nie udzieliłeś pomocy, a mogłeś takiej pomocy udzielić, to nawet wówczas, gdy dana osoba przeżyje i gdy nic złego się jej nie stanie, to i tak będziesz odpowiadał za przestępstwo nieudzielenia pomocy. Jest to przestępstwo bezskutkowe, przestępstwo formalne. Jeżeli interesuje Cię ten temat, zapraszam do kontaktu. Ryszard Strzelczyk, Kancelaria Prawna.